Drag the chains, with all the strength you may. Drag the chains, ere they drag you away. Leave them all the chains, no more time for fear.
Okej. A więc siema wszystkim, w pierwszym odcinku zagrajmy w Amnesia, Amnesia, Amnezja, jak to woli, A Machine for Pigs, czyli drugą część Amnezji, która właśnie dzisiaj została dostępna do kupienia na Steamie. Także jest to pierwszy horror, który jest nagrywany na moim kanale przeze mnie. Także nie za bardzo wiem, jak to wyjdzie. Grałem w pierwszą Amnezję, przeszedłem ją, mogę z czystym sumieniem powiedzieć i muszę wam powiedzieć też przy okazji, że to było straszne naprawdę, ale pozytywnie straszne, że tak to powiem. Ja jestem słabo obeznany z horrorami i można powiedzieć, że takie gry są dla mnie, bo ja się tych horrorów naprawdę faktycznie bardzo boję i myślę, że to będzie gra jednak dla mnie. Ci, którzy mają mnie zalajkowanego na Facebooku, tak to się chyba mówi, wiedzą już od wczoraj, że ta seria się u mnie pojawi. Także no cóż, myślę, że nie za bardzo chcę przedłużać to więcej, dłużej. Także, no co, klikniemy sobie nową grę. Ja tutaj już grałem wcześniej przez chwilę, żeby sobie ustawienia dostosować. Dlatego, no cóż, dajemy nową grę i zobaczymy, co ciekawego się stanie. Piękny loading screen, jakieś serce sobie tutaj jest. I zaraz na pewno się ukaże jakieś intro. O ile tylko gra się załaduje.
Daddy, Daddy, please don't kill me.
Okej, chyba wstałem. Także zgaduję, że to, co zobaczyliśmy w intrze, to był właśnie jakiś sen. Co prawda nie rozumiem, dlaczego moje łóżko jest z takimi kratami obłożone, no ale widać w tamtych czasach tak się spało. Okej, ja mniej więcej chyba wiem, co tu trzeba zrobić na sam początek, bo tak jak mówiłem, sprawdzałem, co tutaj mniej więcej... Sprawdzałem po prostu ustawienia dokładniej i wiem mniej więcej to, co trzeba chyba zrobić na samym początku. Także na początku może sobie wezmę tą notatkę.
Okej, przepraszam, muszę sobie odkasznąć. <clears throat> A więc czytam. W swoich snach widzę człowieka odzianego w skórę jaguara i upierzonego niczym jakiś ukrwawiony święty. To, co wyszło z serca, naoliwiło nas swoją ciężką stopą, zdeptało całe zło i wyzwoliło wszystkich ludzi. Cuchnący upał dżungli, który odczuwam gdzieś wewnątrz w okolicach czoła. Moje skronie huczą, a krew pulsuje pod czaszką. Czuję, że jest tam jakaś żywa istota. Szczur, przeklęty szczur wgryzający się od wewnątrz w mój mózg, pragnący wydostać się na wolność. Nawet laudanum nie jest w stanie stłumić tego nieustającego uczucia głodu. Słyszę, jak moje dzieci bawią się na poddaszu, ale zamiast miłości odczuwam przeraźliwy strach. Czemu w moich myślach jest tyle desperacji? Okej. A więc na pewno jest coś o dzieciach, bo w i w intrze było coś o dzieciach i teraz coś też przeczytaliśmy o dzieciach. Także... Dzień dobry.
Daddy, Daddy, find us!
Już was będę szukał, tylko... Tak, tu się jeszcze można pobawić szufladkami, ale z tego co widzę tutaj raczej nic nie było. Panie krzesło, posuń się. Nie. Okej. Okej, tam coś na dole jest, ale tam raczej nie zejdę, więc idziemy po kolei. Mamy łazienkę. W łazience nie ma chyba nic. Jest wanna, w której kąpały się dzieci, co można usłyszeć po dźwiękach, więc to chyba dało mi tylko tyle. Okej. Czyli ewidentnie nasz bohater jest ojcem i gdzieś mu się zapodziały dzieci. Okej.
I held your hand and watched the blood pool between your legs. You lived long enough to see Edwin, but not Enoch. I will take care of them, my love. I promise you this.
Okej.
Czy tutaj coś jest? Jest kolejna głowa świni. Nie, to jest maska, przepraszam. To jest maska świni. I lampa, którą sobie możemy wyłączyć, ale nie za bardzo <laughs> widzę sens tego robić, więc... No jeszcze to sobie możemy sprawdzić, ale też nic raczej tu nie ma. Co się stało? Nie wiem. Coś się wpieprzasz, panie Żyrandol. Kurczę. Okej. Także zostało nam już tylko jedno pomieszczenie, mianowicie to.
Papa, Papa, this way.
Młody, przestań się bawić światłem. Potem będziesz płacił za prąd i zobaczymy, kto się będzie śmiał. Okej. W ogóle jakaś śmieszna kula. A nie, to jest piłka. Piłka! Chodź tu! Chodź, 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 chodź. Pod światło. Chcę zobaczyć, jak wygląda. Okej. To na razie jest moja tarcza. Ha, krzesło mi otworzyło drzwi, to ja podziękuję. <laughs> O Jezus, dobra. Tu już nie byłem, także tu już nie wiem, co się stanie. Tu jest szafa, której nie mogę otworzyć, więc idziemy sobie dalej. Tu też nic nie ma. Słyszę te dzieci, tylko... Dodano notatkę do dziennika, aby otworzył ekran notatek na Cioeni M. Jeli gdzie utkniesz, warto do nich wróciałem. Okej, dzięki. Przy okazji, jeżeli będziecie słyszeć, że mam taki lekki katar, to was za to przepraszam, ale to są niestety moje ostatki choroby jeszcze.
There's a bad man coming.
I niestety nie za bardzo mam co z tym zrobić. I przydała mi się lampa, ale lampy jeszcze nie mam, więc... O, lampa. Co? Jo! Młody! To nie jest śmieszne. Dobra. Ej, powiem ci, że fajnie tu miałeś. Nie no. Pełny luksus. Teddy?
Okej. Tata mówi, że w tym roku nie będzie Bożego Narodzenia, ponieważ jest zbyt zajęty. Niania powiedziała, że nie wolno mu przeszkadzać, bo ma mnóstwo spraw na głowie. Gdy wychodzi do pracy, budzimy się, a gdy wraca, często już śpimy. W ogrodzie znaleźliśmy ptaka ze złamanym skrzydłem. Pokazaliśmy go niani, która stwierdziła, że to obrzydlistwo i zatłukła go wałkiem do ciasta. Wow. Kiedy wszyscy zasnęli, zakradliśmy się na dół, by go pochować. W ogrodzie była świnia. Słyszeliśmy, jak coś obwąchiwała, wtedy przyszedł tata i powiedział, że mamy natychmiast wejść do środka. Był wściekły, ale chyba znowu płakał. Okej, także w tym momencie ubolewamy nad jakimś ptaszkiem, tak? Okej. Ale widziałem tego małego skubańca, który gdzieś tutaj biegnął, tam, tutaj, gdzieś. W ogóle wiecie co, w pierwszej amnezji do lampy była oliwa, którą trzeba było dosyć oszczędzać. Nie wiem, jak tutaj to działa, bo tutaj nigdzie nie mogę ekwipunku włączyć. Nie wiem, czy w ogóle w tej grze jest ekwipunek. Ale zapewne jeżeli będzie, to się o tym dowiem. Muszę powiedzieć, że bezpieczny pokój dla swojego dziecka zorganizowałeś, koleś. To naprawdę, naprawdę pełne bezpieczeństwo ci powiem. Tylko on biegnął gdzieś tu chyba, albo... No gdzieś tu był. O, co to? Okej, coś popchnąłem. Idź mi stąd. O, dobra. Progres.
We're hiding, Daddy.
Ahaha, takie śmieszne, co? Takie śmieszne. Cwaniak mały, kurde. Dlatego nie cierpię dzieci. Człowiek musi za nimi łazić po jakimś strychu. Kurczę, idź mi stąd. Dobra. Okej, na razie jest dosyć spokojnie, ale Amnezja ma to do siebie, że ona właśnie na początku jest w miarę spokojna. W miarę stara się przygotować gracza właśnie, stara się go wprowadzić w cały klimat i stara się mniej więcej zacząć opowiadanie historii. Aczkolwiek jak zaraz coś na mnie wyskoczy, to się mogę zdziwić.
Okej. Tu raczej nic nie ma. Tu chyba też nie. Jest Biblia, ale Biblia mi się nie przyda. Tu nic nie ma. Tu też nie, tu też nie. Ja nie wiem, czy w ogóle w tych szafkach coś można znaleźć. O, jest notatka jakaś. Odpowiedział, że zna te ruiny. Wyglądał nędznie, przeżarty przez jakąś odrażającą chorobę. Zauważyłem, że dziwnie mi się przygląda. Tak jakby naprawdę chciał wiedzieć, skąd o nich wiedziałem. Walcząc z pokusą uderzenia go w twarz za tę bezczelność, po prostu uśmiechnąłem się i odrzekłem, że w mojej rodzinnej bibliotece są ciekawe książki podróżnicze. Ten niepiśmienny dureń oczywiście tego nie zrozumiał, ale zgodził się nas poprowadzić. Powiedziałem dzieciom, że to będzie niezwykła podróż. Jeżeli te stare kamienie kryją w sobie bogactwa, myślę, że będzie to pierwsza z wielu podobnych. Okej. Tu nic nie ma, także idziemy tu. Ja się boję iść na dół, także może najpierw tutaj, co? Tu jest zamknięte. Coś tam na mnie krzyczy, ja się boję. Ja nie chcę tam iść. O, dobra. Jakiś orzełek. Dobra. Nie możesz po prostu do mnie przyjść. Co? Wow. Chyba do jakiejś biblioteki wszedłem, czy coś? Nie mam pojęcia. Okej.
You don't mind if I record this, do you? I find it most useful.
Ah, you have one of those wonderful de Martinvilles. No, of course not, my dear fellow.
It's my own design, Professor, along with everything you see.
Most useful. You understand, of course, why the Ministry sent me. That they have concerns.
Mhm. Nic mi to nie dało na razie, chyba.
No muszę powiedzieć, że z tym zegarem jest na pewno wszystko w porządku. Tu są jakieś książki dziwne, dobra. O Jezusie, bo ho, ha! A, ha, ha! Ale fajnie, dobrze. O. I z czego się śmiejesz? Śmieszy cię to, tak? Śmieszy cię to, no. Wszystkich to śmieszy tutaj. Mogę pograć chociaż? Nie mogę. O, ho, ho. Dobrze. <laughs> O. Dzień dobry. Zamknięte. Otwarte. Nie lubię, kiedy drzwi są same otwarte. To nie wróży nigdy nic dobrego. Halo?
Hello?
Precious eagle cactus fruit. Help us.
Aha. Może być pewien problem, ale okej. Otwórz się. Okej. O, mogę to wziąć? Co ja zrobiłem? Przepraszam. Światełko se włączę. Ho. W ogóle ja tak łażę z tą lampą, a nie mam pojęcia, czy jest jakaś oliwa do tego, czy coś. Ja ją zaraz wyczerpię pewnie. Co mi to daje? Nie mam pojęcia. O, wiem, dobra. O, fuck. O ty gnoju, o ty! Ty, oni wyglądają jak jakieś kosmity, ej, bez kitu. Widziałem was! Kurde. Co to? Ej, czy mi się tam... A, no to mam przesrane. Okej.
To jest chyba jedyne przejście. O. To się nie zapowiada zbyt dobrze.
This age of reason. An empire grown fat, ripe for the bleeding.
Okej, sorry za taki drobny przeskok. Już jestem. Nie chciałem mu przerywać tego, co on tam sobie mówił. Także... Co to jest? Coś kliknąłem. Czyczki! Drugie! Ale trochę gorsza jakość. Panie, wy to naprawdę... Moglibyście jakieś lepsza karę... Ej, ja tu byłem. What? What the fuck? To były lustra? Aha, to fajny bajer. Okej, zakładam, że muszę iść teraz tędy. Coś mnie zje. Dobra. Spokojnie, nic się nie dzieje. Spokojnie. Mogę tu wejść? O, tu jest chyba przejść do jakiejś lokacji nowej. Okej, jest ciekawie. Nie za bardzo wiem w sumie, co się dzieje. Ścigamy jakieś dzieci, które wyglądają jak jakieś alieny. I w sumie nie za bardzo wiem na razie, jak to interpretować. Jesteśmy w jakiejś części domu, w której, nie wiem, ktoś nas podglądał czy coś? Szczerze nie wiem. Ponieważ tam lustro było jako właściwie taka szyba. Aby biec podczas ruchu, no to dzięki, wiem o tym. Dobra. Okej, sprawdzę najpierw tamto miejsce.
Notatka. Tata mówi, że nie możemy bawić się już ze zwierzętami. Kiedy bawiliśmy się w chowanego z Cookiem, przyszedł i krzyczał na nas, a właśnie chcieliśmy ukryć się za panem niedźwiedziem. Cook mówi, że to dlatego, że tam jest broń, ale przecież tata... Sorry, czasomierz. Ale przecież tata zawsze pozwala nam ją polerować, więc na pewno nie chodzi o to. W każdym razie w tym pokoju straszy, to jest zły znak. W nocy można usłyszeć dachy przemykające wewnątrz ścian za skrzyniami. Często są rozzłoszczone, albo przynajmniej tak to wygląda. Sądzimy, że to dlatego dzwonią łańcuchami, trzaskają drzwiami i robią podobne rzeczy. Nie lubimy tego miejsca. I zakładam, że ja też nie będę go lubiał, ale pewnie będę musiał tam iść. Dobrze, czas mi się w sumie skończył, dlatego ja będę powoli kończył. Aczkolwiek
This way, Papa. Come and see.
zejdę sobie jeszcze trochę na dół. Okej, nie ufam sufitowi tego miejsca. Jak mi jebnie na łeb, to i na... O, widziałem was. Ha. Ja, ha, ha, przepraszam, dobrze, już, je, he, he, dobra, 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 idź mi stąd, panie. Mocne. Dobra. Może tu będzie bezpieczniej.
I must say, my dear man, you look awful.
Yes, I seem to have picked up something rather nasty in Mexico.
What? Tam coś jest chyba.
I do understand what you've been through. A lesser man would have crumbled. Yet you have made all of this. Your great factory, your charities. It is a wonder for one man alone to...
It will all be made clear, Professor. But first, a drink.
Dobra, wiecie co, ja tutaj będę kończył odcinek. Nie chcę zbyt dużo nagrać, ponieważ no wiecie, to jest pierwszy odcinek, który nagrywam zaraz po premierze tej gry. Jest w tym momencie godzina lekko po 19, także nie ma jeszcze takiego fajnego super klimatu. Ponieważ chciałem to jeszcze dzisiaj wrzucić na YouTube'a. Także, no cóż, ja się z wami na razie żegnam. Na razie, tak jak mówiłem, z tego co widzę, gra nas wprowadza dopiero do gry. Nie rzuca nam żadnych jakichś ciężkich strachów, ale i tak widać, że klimat buduje się dosyć ciekawie. Więc cóż, ja się tutaj z wami żegnam, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.